Serial Przysięga szturmem zdobył serca polskich widzów, a jego gwiazdy cieszą się u nas sporą popularnością. Chcecie poznać ich sekrety? Chcecie? No przecież wiem, że chcecie.
You want it? I want it. You want it?
Zacznijmy od najnowszych bohaterów produkcji, a właściwie bohaterek, bo główną postać serialu, Emira, otacza sporo kobiet. Jedną z tych, które pojawiły się w czwartym sezonie Tasiemca, jest Gülperi. Grająca ją Setenay Suer ma dwadzieścia siedem lat. Choć od pięciu rozwija karierę aktorską, to nie jest to jedyna ścieżka, jaką sobie wymarzyła. Ta druga to ścieżka w lesie. Setenay studiuje bowiem inżynierię leśną. Panna Suer ma sto siedemdziesiąt centymetrów wzrostu i waży pięćdziesiąt pięć kilogramów. Uwierzycie, że ta dziewczyna jest singielką? Wcześniej serialowy Emir był związany z piękną Tulej. W tę rolę wcieliła się Bushra Ohur, trzydziestojednoletnia aktorka i prezenterka telewizyjna ze Stambułu. Ta pani karierę rozkręca od ośmiu lat, ale dopiero rola w Przysiędze okazała się przełomowym momentem w jej życiu. Spore zainteresowanie widzów wzbudza też serialowa intrygantka Meltem. Wciela się w nią zachwycająca Hatice Öztürk. Ta dwudziestotrzylatka dopiero zaczyna przygodę z aktorstwem, ale to nie jest jedyne jej zajęcie. Jak wiele serialowych gwiazd, Hatice jest też modelką. No, nie dziwi się specjalnie. Głównego bohatera tureckiej produkcji, Emira, gra Gökberk Demirci. Ten przystojny pan uwielbia zwierzęta. Kocha też jazdę na motocyklu, choć z nimi akurat wiąże się tragiczny wątek z jego życia. Kilka lat temu w wypadku na motorze zginął jego młodszy brat. Fanów Przysięgi, chyba na równi z perypetiami Emira, ciekawi osobiste życie grającego go aktora. Nie jest tajemnicą, że właśnie na planie Gökberk związał się z serialową partnerką Özge Yagiz. Ta para od początku wzbudzała emocje. W pierwszych dwóch sezonach Przysięgi Özge grała ukochaną Emira. Potem scenarzyści uśmiercili ją, ale para prywatnie dalej była razem. Niedawno się zaręczyli i... No właśnie, co dalej? Tu następuje pewien plot twist, bo krótko po zaręczynach Özge wykasowała z Instagrama wszystkie zdjęcia z narzeczonym. Teraz para nie komentuje aktualnego statusu swojego związku. Wszystko wskazuje jednak na to, że relacja, która zaczęła się od przysięgi, prawdziwą przysięgą się jednak nie skończy.